Szanowni Państwo, w ubiegłym tygodniu przed Komisją do Spraw Pegasusa zeznawał jako świadek prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński i mm, to posiedzenie komisji tak źle wyszło samej komisji, że mówi się nawet, że jej przewodnicząca Magdalena Sroka może zostać wymieniona. O tym nowa analiza polityczna. Zapraszam. W ubiegłym tygodniu, co prezentowałem już tutaj na kanale Analiza Polityczna, przed komisją zeznawał Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, były wicepremier polskiego rządu. Nagranie tego materiału możecie zobaczyć w linku, daję go w opisie, tam jest cały materiał, który omawiam i który dotyczy posiedzenia Komisji do Spraw Pegasusa. Tak jak wspomniałem przy wstępie, to posiedzenie nie wyszło samej komisji. W jej prezydium zasiadają ludzie, którzy chcieli upolować Jarosława Kaczyńskiego, jak również jej członek Witold Zembaczyński chciał upolować Jarosława Kaczyńskiego. No to nie wyszło. To nie wyszło, komisja nie była przygotowana, nie była przygotowana merytorycznie, a to wskazuje chociażby konstytucjonalista pan profesor Piotrowski, który mówi, że komisja powinna wystąpić do premiera Donalda Tuska o zgodę na to, żeby Jarosław Kaczyński był zwolniony z tajemnicy państwowej i żeby mógł zeznawać przed komisją. O taką zgodę nie wystąpiono, ale oczywiście ktoś może mieć teraz pretensje albo mówi się, że Jarosław Kaczyński nie złożył pełnego przy, przy ślubowania. No, nie złożył, bo nie mógł powiedzieć całej prawdy i to jest wina komisji. I podczas posiedzenia tej, tej, tej komisji, tak jak wspomniałem, Jarosław Kaczyński nie chciał złożyć przysięgi czy przyrzeczenia, że będzie mówił całą prawdę, tylko prawdę i w ogóle wszystko powie, ponieważ nie otrzymał zgody premiera na zwolnienie z tajemnicy państwowej. I obejrzałem sobie materiał Faktów T V N na temat tej komisji i tam generalnie powiedziano, że Jarosław Kaczyński był pierwszym świadkiem w historii tych wszystkich komisji śledczych, który nie złożył w pełni przysięgi. I uwaga, na poważnie w T V N-ie pokazano wpis twitterowy Donalda Tuska, który na Twitterze czy w systemie X zezwolił Jarosławowi Kaczyńskiemu mówić całą prawdę i tylko prawdę. Dopisał Donald Tusk, zezwalam, na Twitterze. Rozumiecie Państwo, jak ci ludzie kpią z powagi tej całej sytuacji? Ja rozumiem, że to był taki trik Donalda Tuska, który chciał w jakikolwiek sposób wybielić się i poprawić sytuację, którą, do której doprowadzili członkowie komisji. Natomiast każdy rozsądnie myślący wie, że zgoda udzielona na Twitterze to nie jest żadna zgoda. Nawet nie wiemy, czy to Donald Tusk prowadzi to konto na Twitterze, bo często jest tak, że politycy czy celebryci mają ludzi odpowiedzialnych za prowadzenie takich kont. No, tak wygląda poważne państwo Donalda Tuska. Uśmiechnięta Polska. Posiedzenie poszło na tyle źle, Że mówi się o tym, że pani przewodnicząca Magdalena Sroka zostanie odwołana. Podobno po posiedzeniu komisji w jej prezydium doszło do wielkiej awantury. Tam jej członkowie się pokłócili, tam jeszcze jest pan poseł Trela, pan poseł Bosacki, pan poseł Śliz z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i podobno dwóch polityków chciałoby zająć miejsce pani Sroki. Jest to pan poseł Bosacki i pan poseł Zembaczyński, który uważa, że w piątek wypadł bardzo dobrze na tle Jarosława Kaczyńskiego. Już pomijam tą naleśnikarnię tego członka i te, te, to, że był cały czerwony na twarzy z nerwów i taka zajadle atakował tego Jarosława Kaczyńskiego, który mu na spokojnie odpowiadał i mówił między innymi, że pan poseł Zembaczyński dysponuje deficytem kulturowym. Czy to się uda? Pojawiła się nawet taka plotka, którą powiedział między innymi pan poseł Jacek Ozdoba, który również zasiada w, w Komisji do Spraw Pegasusa, że pan Witold Zembaczyński miał wystąpić nawet do Donalda Tuska z prośbą o to, czy on by nie mógł być przewodniczącym komisji. Nie wiem, czy to jest prawda. Tak jak mówię, to jest tylko taka plotka korytarzowa z Sejmu. Czy to się może sprawdzić? No, zobaczymy. Dziennik Rzeczpospolita napisał, że do tego, kto ma być przewodniczącym komisji, czy o tym, kto będzie przewodniczącym komisji, decydował parytet, czyli miała być to kobieta i polityk reprezentująca Polskie Stronnictwo Ludowe, czy szerzej Trzecią Drogę. No i to, szanowni państwo, również jest niepoważne, no bo jak parytet może decydować o tak ważnej funkcji, skoro Komisja do Spraw Pegasusa miała być komisją wyjaśniającą jedną z największych afer rządów PiS, to naprawdę o stanowisku przewodniczącego ma decydować parytet? No kpina z państwa, z wyborców, z państwowych pieniędzy. Zobaczymy, czy dojdzie do zmiany w Komisji do Spraw Pegasusa i zobaczymy, jak dalej ta sytuacja się rozwinie. Ja Państwu przekazuję to, co na gorąco usłyszałem. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.